Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny poniedziałek Tradera, z tej strony Radosław Rygielski. Przypominam o tym, że jeżeli uczysz się tradingu bądź chcesz spojrzeć na rynek w sposób logiczny od podstaw, to pamiętaj o tym, że pierwszy link pod tym filmem jest to bezpłatny kurs tradingu, który możesz odebrać, zostawiając swojego maila, wtedy wszystko będziesz miał na forum jedno pod drugim. Też pamiętaj, że na moim kanale YouTube też możesz te nagrania znaleźć. Co ważne, kochani, przed chwilą 37 minut temu zakończył się live, który trwał 2 godziny. Jego nagranie jeszcze będzie dostępne do jutra na moim kanale YouTube, możecie sobie go odtworzyć. Kochani, kolejny poniedziałek, kolejna analiza. Wczoraj, czyli w niedzielę, informowałem o tym, że może być spadek w cenie Bitcoina. Było nagranie 3 stycznia, informowałem o możliwych spadkach ceny Bitcoina, mimo tej euforii, gdzie każdy mówi o wzrostach, że będzie po 100 tysięcy za 2 dni i tak dalej. Kochani, w tym wszystkim musi być logika, spokój, opanowanie i podejście naprawdę chłodne, bo to są rynki finansowe, a nie koncert życzeń. To jest bezpieczne, jeżeli robimy to bezpiecznie. To jest bardzo w tym wszystkim ważne. Teraz tak, pamiętajcie proszę, że żadna z informacji w tych nagraniach nie jest to rekomendacja inwestycyjna, po prostu dzielę się swoją wiedzą. Wczoraj w tym nagraniu mówiłem o możliwych ruchach spadkowych, zgodnie ze strzałką, poziomy, do których cena miała dotrzeć i również stop lossy, czyli żeby wiedzieć, kiedy z rynku uciekać, gdy cena po prostu zacznie iść w nie naszym kierunku. Cena co zrobiła? Cena spadła, osiągnęła wszystkie poziomy, wielu z Was korzystało z tych analiz, czy na TradingView. Dziękuję za te komentarze, gdy tak to wszystko komentujecie. Wiem, że mało osób mówi o swoich prywatnych emocjach, odczuciach, ale ja po prostu jestem sobą i z chęcią się tym podzielę. Jest mi po prostu bardzo miło, że tą moją pracę, którą dzielę się bardzo dużą jej częścią bezpłatnie, że ją doceniacie, tak konkretnie komentujecie. Tutaj nawet Adrian dzisiaj napisał, jesteś wirtuozem tradingu. Mega za to dziękuję. Cieszę się, że mogę Was ustrzec przed jakimiś ruchami, jeżeli oczywiście jestem w stanie Wam to przekazać. Wczorajsza analiza, czyli niedzielna, mówiła o spadkach, spadki zrealizowane. Na moim rachunku oczywiście były też pozycje spadkowe, zresztą są otwarte nadal, aktualnie jest plus 2000 zł. Część z nich już zamknąłem, jak tutaj możecie zobaczyć. Od wczoraj już mamy, dzisiaj mamy plus 5600, otwarte plus 2000, oczywiście zgodnie z analizą, którą Wam wczoraj wrzuciłem. To jest mój ForexFactory na koncie realnym, oczywiście możecie sobie zobaczyć wpłaty, wypłaty. Ok, i teraz tak, co może dziać się z ceną dalej? Na ten moment uważam, że cena Bitcoina, po tych spadkach, o których mówiłem wczoraj, uważam, że cena Bitcoina może znów wrócić do tych poziomów, przy których byliśmy ostatnio. Dlaczego? Tutaj możecie zwrócić uwagę, duża wartość transakcji, cena znalazła się pod tym poziomem, wróciła, dotknęła go i już dalej cena nie wraca, czyli widzimy, że duży kapitał nie wpuszcza ceny powyżej tych poziomów, po których sam ma transakcję, co może pokazywać, że ok, przy tej zmienności cen, jeżeli jesteśmy pod tym miejscem, gdzie była taka duża zmienność, taki duży wolumen, jesteśmy pod tym obszarem, to może to być ciekawym wskaźnikiem na to, że może być dalej trend spadkowy. Oczekuję powrotu na początku do poziomu 30 142, potem 29 120 i 27 946. Pamiętajcie, stop loss jest tutaj przy 34 tysiące, przy 34 tysiące, czasem 33 990, zależnie od tego, skąd macie jakie oczywiście dane. Pamiętajcie o zarządzaniu kapitałem, o stop lossie. Pozycja stratna nie jest niczym złym, to my definiujemy jej wartość. Oczekuję dalszego możliwego spadku. Ze względu na obecność podaży, tutaj widzicie też podobny zasięg ruchu, tutaj poza tą chwilową anomalią, którą też można czasem wykluczyć, jeżeli chodzi o takie dynamiczne ruchy. Ok, szybka aktualizacja za nami, dzięki za te komentarze, to mnie mega motywuje, wszystkie czytam, na wszystkie oczywiście nie daję rady odpowiadać, ale bardzo wszystkie doceniam. Dzięki za subskrypcję, za takie docenienie i co? Czekamy na dalszy ruch, pamiętajcie o stop lossie, zarządzaniu kapitałem, wtedy żadna niepoprawna decyzja nie będzie niczym złym i będziecie mieć wtedy energię na kolejne działania na rynku, jeżeli ograniczycie ryzyko przy każdej pozycji. Do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie, czekam na dalszy ruch i co? Słyszymy się w kolejnych analizach. Dzięki, cześć!